Spotykamy się dzisiaj na czwartej już edycji Bruk-Bet Termalica Conference. Bardzo się cieszymy, bo nasza konferencja dobiega końca i jakby na tą chwilę wygląda na to, że będzie bardzo udana. Oczywiście będziemy pytać uczestników, jakie są ich odczucia, natomiast z punktu widzenia organizacyjnego na pewno myślę, że wydarzenie bardzo fajne, cieszące się już coraz większym zainteresowaniem. Okazuje się, że bilety po 2 tygodniach się wyprzedały, więc świadczy to o tym, że jest zapotrzebowanie na tego typu szkolenia dla trenerów, szkolenia merytoryczne i myślę, że dzisiejszy temat i prelegenci na pewno zachęcają do tego, żeby być tu dzisiaj z nami i żeby się rozwijać w swoim rzemiośle, jakie jest piłka nożna.
Na pewno bardzo inspirujące wydarzenie, bo myślę, że przy pełnej sali, przy sali, która reaguje na to pytaniami, tak, jest bardzo dużo rzeczy, które wyjaśniamy sobie z salą, no to tak naprawdę coś bardzo ważnego, bo widać, że to, co mówiłem, no było ważne dla tych ludzi i w jakiś sposób inspiruje, tak, czyli no, i są w stanie coś zaadoptować z tego, co mówiłem na przykładzie gry ŁKS-u Łagów do swojej pracy, bo tak naprawdę każdy z nas, jeżdżąc na czy to kursy, czy to kursokonferencje, poszukuje czegoś, co pomoże mu w pracy. I taka jest idea tych spotkań, że nigdy nie przełożymy jeden do jednego tego, co usłyszymy, natomiast jeżeli znajdziemy coś, co pomoże nam w pracy, to już jest sukces.
Ja bardzo się cieszę, że mogę znowu po raz drugi tutaj gościć na takiej bardzo miłej memu sercu Małopolsce. Powoli zakochuję się w tej części kraju. To jest fantastyczne miejsce tutaj Nieciecza i pod względem piłkarskim, ale też i takiej atmosfery trenerskiej. Dlatego też cieszę się, że mogłem wziąć udział. Nie wiem, czy to jest już chyba to jest trzeci czy czwarty, jestem tutaj drugi raz. Mam nadzieję, że po tym materiale, który tu przedstawiłem, będę zaproszony kolejny raz, bo chętnie przyjmę takie zaproszenie. Jeżeli chodzi o samą konferencję, ciekawa tematyka związana z taktyką. Ja przygotowałem materiał dotyczący współpracy dwójki napastników albo napastnika ofensywnego pomocnika w kwestii atakowania, jak to może wyglądać, jakie są przykładowe rozwiązania na bazie Interu Mediolan, gdzie dwójka napastników bardzo dobrze to realizuje, oraz przedstawiłem różne koncepcje treningowe, w jaki sposób można na tym pracować w kontekście zespołu, jak i treningu indywidualnego, czy też treningu grupowego. Jeżeli chodzi o pytania o sali, było ich niewiele. Więcej czasu i więcej czasu na rozmowę było w kuluarach, także porozmawiałem z niektórymi trenerami na ten temat.
Mówiliśmy o obronie niskiej na przykładzie ŁKS-u Łagów.
To jest dość trudny temat, bo myślę, że w dzisiejszej piłce, kiedy wszyscy chcą atakować przeciwnika wysoko, to jest takie teraz w tym momencie troszkę zapomniane. Może reprezentacja realizuje to dość dobrze, natomiast jak ogląda się mecze czy w telewizji, czy mecze ligowe, to jest bardzo dużo takiej gry na bardzo wysoko, na połowie przeciwnika, więc myślę, że ten temat był takim tematem troszkę zapomnianym, troszkę innym, ale myślę, że wartym przypomnienia.
Warto podkreślić, że ponownie udało nam się zorganizować wydarzenie współtowarzyszące, czyli robiliśmy warsztaty szkoleniowe dla trenerów dzień wcześniej, czyli wczoraj też grupa około 20 trenerów wzięło udział w warsztatach i w takiej formule bardziej indywidualnej, warsztatowej rozmawialiśmy na temat zachowań przy obronie pola karnego. Też bardzo ważna rzecz, poruszana notabene dzisiaj po części przez prelegentów, ale myślę, że te nasze wydarzenia na stałe wpiszą się w kalendarz wydarzeń ogólnie w Małopolsce, a może i w Polsce, jeśli chodzi o szkolenie trenerów, a mamy do tego świetne warunki, bo sala kinowa czy nawet stadion, na którym wczoraj mieliśmy warsztaty, są do tego jakby świetnym miejscem.